Cześć Wam, kochani. Nie widzę nic spod tego kapelusza. Witamy Was w Kuskomanii, w tym przepięknym, uroczym miejscu. Jeśli wytrwacie do końca, to dzisiaj zobaczycie tą dużą, dużą niespodziankę, więc czekajcie, oglądajcie do samego końca, do samej ostatniej sekundy.
Będą super atrakcje w dzisiejszym odcinku, a więc mam nadzieję, że przygotuję wspaniały obiad dla mojej tutaj kochanej żonki, że złowię coś w tym pięknym naszym błękitnym, szmaragdowym morzu, a więc czekajcie, czy się uda spełnić marzenia.
A ja widzę rekina.
Reki... <laughs> Wioletka widzi rekina, uwaga, rekiny są. Może mi się uda złowić rekina, no nie wiadomo. W każdym bądź razie znowu jesteśmy nad morzem, gdzie są te wspaniałe błota. Będziemy kontynuować naszą terapię uzdrawiającą. Będziemy zawsze młodzi i piękni. A więc czekajcie, co się stanie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam.
Zapraszam.
Violetta i Marek.
Marek.
Nasi drodzy, a więc złowione są błotka. Zobaczcie, tutaj jest urządzenie, które wymyśliłem do łowienia. Bardzo ułatwia pracę, bo nabiera się dużo na garstki, niestety się tak dużo nie mieści. Ale muszę wam powiedzieć, że żebyście zwracali uwagę, wchodzi się do morza i czuje się pod stopami, że jest naprawdę coś takiego jak bagno, że się nogi zapadają, czyli jest takie bardzo, taki piasek bardzo, bardzo delikatny jak mąka i wtedy się wyczuwa, że to jest to, co trzeba wyłowić. Aczkolwiek, żeby was nie zmyliło, tak samo bywa takie właśnie brązowe błotko.
I one się nie nadaje. To nie jest lecznicze błotko, to jest taki piasek bardzo drobny. Być może po jakimś czasie też się przerobi, ale zobaczcie, to jest takie brązowe. A takie prawdziwe błoto do smarowania, zobaczcie, jest takie czarne, czarne. Naprawdę jest, zobaczcie jakie porównanie, jaka różnica, czyli jest naprawdę takie bardzo czarne. I te bardzo czarne się właśnie zbiera i to jest te błotko lecznicze. A więc już mamy przygotowane. Za niedługo będziemy się smarować. Oczywiście pogoda sprzyja temu, jest czterdzieści stopni, a więc musimy się nasmarować, żeby mieć taką ochronę naturalną w dniu dzisiejszym przed takimi wielkimi temperaturami. Za niedługo będziemy czarni jak murzyni w naszym domu. Tutaj Wioletka przygotowuje już nasz domek do akcji. A jest, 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 jest. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Sprytna. A uciekł.
Po prawej stronie.
Płyną. Wszystkie płyną do ciebie, kochanie. Uważaj. Oj, nie, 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 nie. Nie udało się. Chyba będziemy głodni, kochanie, dzisiaj, ja nie wiem.
No trudno, trudno.
Nie wiem, muszę złowić dla ciebie rybkę, no, bo przecież wiesz, jak jest.
Tam płynie.
No nie śmiej się, to nie jest takie łatwe. Chcesz mnie zastąpić? Byłem blisko, byłem blisko. Zaraz będzie rybka, czekaj. Pracuję nad tym. Do ciebie. Aj, aj, aj. Znowu nic. Będziemy głodni. Wow, wow, wow.
No jak ty te ryby przecież wystraszysz?
Wow. Będą rybki, kochanie. Nic się nie przejmuj.
<laughs> No.
A, jest, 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 jest! A, Proszę bardzo, jest! Jest, jest, jest!
<laughs>
Będziemy jedli rybę! Będziemy jedli rybę! Idę zanieść. Jeszcze jedna nam potrzebna, kochani. Proszę bardzo.
Nie, może być jedna.
Uważaj, tam jest ławica.
Teraz druga próba, słuchajcie.
Atakują cię, uważaj! Obronię cię, kochanie.
<laughs> Cicho.
A one chcą cię chyba podziubać.
No.
A! Jest! Uwaga, jest!
<laughs> No to obiad gotowy.
Jest! Jest, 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 jest! Ale mamy połów dzisiaj! Zobacz! Zobacz, mamy ryby!
No to dobrze.
Jest, jest!
Idziemy gotować.
Jest! Aaaa! To jesteśmy prawie, prawie gotowi do naszego pikniku obiadowego. Jak się wam podobamy? Tutaj moja żonka <laughs> Wioletka przygotowuje swoją ulubioną sukienkę. Właśnie zawiązuje swoją ulubioną sukienkę. Oj, piękna, kochanie. W jakim supermarkecie kupiłaś tą sukienkę?
<laughs> Nie ma nazwy.
Nie ma nazwy na tą, na, na tą, na, na tą sukienkę. No przepięknie. Ojej. Cudowna sukienka, kochanie. Zobaczmy, jak się prezentuje w nowym wydaniu Wioletka. Idę do ciebie, kochanie. A, coś mi spływa normalnie z tych szuwarów do oczu. No właśnie. Proszę.
Co robisz, słonko?
No i patroszymy rybki. Patroszymy rybki. Nie?
Jedna trochę się zdeptała, no nie.
Już powiedz głośno, Wioluśka ją zdeptała.
Wioletka zdeptała jedną rybkę.
Niechcąco.
Tyle się namęczyłem przy łowieniu i Wioletka zdeptała jedną rybkę.
<laughs> To była moja.
Ua, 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 ua. Ua, ua, ua. Będziemy jeść rybki złowione. A więc tak, mamy już naszą zupkę. Zaczyna się troszeczkę gotować. Zobaczmy, co dodajemy do zupki. Nasza zupka już tutaj zaczyna troszeczkę pracować. Rybka się gotuje. Już wydziela swoje soki smakowite. Co dodamy do zupki naszej? Dzisiaj do naszej zupki dodamy oczywiście cytrynę. Wiadomo, bo to greckie przepisy. Dodamy, dodamy pomidorka i oczywiście makaron, nudle.
Nudle chińskie.
Chiń, chińskie nudle.
Xinjiang.
To będzie nasza dzisiejsza zupka tutaj w naszym domku na plaży. Rybki złapaliśmy same, niestety musieliśmy troszeczkę sobie dopomóc z supermarketem i mamy tutaj podstawowe składniki. Za chwileczkę zobaczymy, jaka będzie wspaniała zupka. Nasze błotko już dojrzało, wyschło na nas, a więc idziemy, a więc idziemy się opłukać teraz z tego błotka. Zrobimy sobie peeling, bo już jest suchutkie. Wioletka znowu się wspaniale umyje, co nam, co nam ostatnio udowodniła. A więc nic, zmywamy z siebie błotko. Zmywamy błotko. Ale fajnie, gorące morze. Zobaczmy, Wioletka też zmywa z siebie błotko. Zobaczmy, co dzieje się z naszą zupką. Nasze rybki już są, mm, rozpadają się w ustach. Teraz dodamy pomidorka, dodamy makaronu i cytrynka na końcu i będziemy jeść nasz obiadek. Wioletka już też opłukana z błotka. Ojej, pięknie, cieszy się. Wow, nasza Nasza zupka już jest gotowa. Zaraz będziemy jeść pyszną zupkę. Zobaczcie, jak smacznie wygląda. Taka na świeżym powietrzu, przy morzu. Rybka złowiona przed chwileczką. Pomidorek, makaron. Nic więcej nie potrzeba. I zobaczcie, jak wspaniałe. I cytrynka do smaku. Nasza zupka wspaniała, nadmorska. Zobaczmy. Wioletka degustuje się pierwsze. Pierwsze kęsy. Mniam, mniam. A, mówi taka sobie. Halo! A więc tak. Co mamy do powiedzenia jeszcze teraz na zakończenie naszego dzisiejszego vloga?
Gdzie się uśmiechali, bawili i, i korzystali z życia.
A więc takie przesłanie mamy. Wioletka wam przesyła na same zakończenie, żebyście się bawili, uśmiechali ze wszystkim i cieszyli.
Tak jest. Cieszyli. Nad morzem, w górach, w mieście czy gdziekolwiek na ziemi.
I w lesie.
I właśnie.
W lesie. Uśmiechajcie się też w lesie.
Tak jest.
Tu sareny. A więc do następnego!
Pa, pa.
Pa, pa! Do następnego! Pa! Do widzenia. Pa!
Słońce razi, pa.
Mamy słońce, razi nas. Do następnego! Pa! Wioletka i Marek, ślemy buziaki. A przede wszystkim Wioletka.